Siema, z tej strony Geek Games, możecie mnie znać, bo nagrywałem z Ketchupem. Gramy sobie w Clash Royale. Zrobiłem sobie nowe konto, bo na tamtym nie chce mi się. Trzeba zacząć znów tą serię. Zrobię chyba sobie specjalnie konto na YouTubie, zrobię kanał na Clash Royale tylko. No i zaczynamy sobie rundę. A, dobra. Jest, no, to są na razie boty. Jak na razie to są boty, więc można sobie na luzie grać. Pierwsza arena, druga, coś takiego, to są boty. Coraz wyżej już macie, coraz lepszych graczy. Znam, gram już tą długo tą grę, więc nie coś pamiętam jeszcze. Jeszcze dwie gry zagram. I to będzie na tyle. Albo jedną jeszcze. Dwie rundy sobie zagramy. To tyle będzie. Trzeci poziom. Dobra, pieniążki mi się sprzedają. Aha, dobra. Jeszcze jedna runda. Jakoś tu nie będę tak za bardzo grał, jak będę chciał, to jedynie wam pokażę. Speczką bez. Dobra. Wiedziałem, że zaatakuje Peką. <laughs> No bo zaatakował Peką na trzecim poziomie i tym minionsami. Na trzecim też. Nie wiem. No i wygrana na razie. Jedynie pogrom na tym koncie. Wbiję jakieś dobre areny. Jedynie wam pokażę, jak tam progres, czy co. To na tyle w tym odcinku. Siemano.